Przeżyliśmy oczywiście jakieś przygody. Jedna z nich się wzięła stąd, że nagle gruchnęła wieść, że jedna cela nie wróciła ze spaceru. Bo nas o konkretnych godzinach wyprowadzono do takich spacerniaków więziennych, czyli takich betonowych wybiegów maleńkich, przykrytych siatką i na górze tam spacerował sobie strażnik z karabinem. I to było w okresie, kiedy cele były zamknięte. I nagle gruchnęła wieść, że czwórka nie wróciła. No, że cela numer 4, że ich czterech tam było i że nie wrócili ze spaceru, nie wiadomo gdzie są. No to, że musimy jakoś protestować. No i w ramach tych narad, prawda? No bo jak jest cichy korytarz, to nawet jak są drzwi zamknięte, jak się krzyczy, no to słychać, prawda? No to nie są betonowe te tam mury gołe i tak dalej, no dźwięk się odbija. Poza tym w związku z tym, że podczas budowy służba więzienna, czy jacyś funkcjonariusze reżimowi rozkradli sporo materiałów budowlanych, to te <laughs> mury były tak słabe, że wielu ludzi, ja akurat tego nie zrobiłem, ale wielu ludzi wydłubało zaprawę, wyjęło cegły i mieli dziury między celami. Bo ścianki działowe były jedną z jednej cegły. No na wolność nie można było uciec tamtędy, <laughs> ale listy przekazywać sobie, papierosy czy cokolwiek, czy grzałki, można było. Także informacja się szczegółowo rozeszła, konkretnie tych czterech internowanych zniknęło, nie wiadomo gdzie są. Dobrze, barykadujemy się w celach, zapadła decyzja. No wszystkie protesty te więzienne <laughs> są takie, no po prostu są w jakimś sensie wyrazem nierównowagi sił, prawda? No jedna strona jest pozbawiona możliwości działania, a druga ma wszystkie argumenty w ręku. A jeśli jeszcze jest to komunistyczne więzienie, no to ma naprawdę wszystkie argumenty. Bo w jakimś praworządnym kraju, no to jeszcze są jakieś ograniczenia natury prawnej, ale przecież nie w komunizmie. No i tak się złożyło, to <laughs> opowiadałem już to tyle razy, że mi to trochę nudzi, ale że tylko ja się z kolegami żeśmy się zabarykadowali tak, że oni nie mogli wejść. Reszta to została otwarta natychmiast.
Ponieważ drzwi się otwierają na zewnątrz, prawda? Nie mogą się do wewnątrz otwierać, bo wtedy można by było się barykadować w sposób prosty. Natomiast otwierają się na zewnątrz. A ludzie się normalnie zabarykadowali, tam łóżka poprzestawiali, tam, no to nie otworzyli, tam pchnęli to wszystko. I w takich sytuacjach się wzywa atandę tak zwaną. Czyli takich dwumetrowych drągali, którzy nie są strażnikami, nie mają do czynienia z więźniami na co dzień, tylko są w ramach interwencji. No takie ZOMO więzienne. Tylko w razie buntu właśnie czegoś takiego to wzywa się jakby osobne jednostki, których nawet nie ma w każdym więzieniu, tylko one są w jakimś okręgu czy w czymś tam, no nie ma żadnego znaczenia. A ja wymyśliłem taki sposób, że rozebrałem, łóżka były sprężynowe. Na konstrukcji sprężynowej leżały takie materace. No dzisiaj się już nie stosuje takie częściowe, prawda? Tam były dwa materace pod nogi i tułów i osobny podwyższony materacyk pod głowę. No i po rozebraniu tych części tej podstawy sprężynowej otrzymaliśmy stalowe, silne haki. Tak? I ja z kolegami założyliśmy, ja w ogóle jestem technicznie zero, żadny, a wtedy jakoś mi to wydawało się, że to jest oczywiste i naturalne, prawda? A jak wpadłem na taki pomysł, to koledzy szybko się przyłączyli i myśmy założyli ramę na ścianę, prawda? Później była wnęka drzwiowa i dopiero te drzwi, które się na zewnątrz. Judasz był podziurkowany. Metalowe drzwi były podziurkowane w miejscu Judasza. Prawda? Z zewnątrz była klapka i szkło, a od wewnątrz, żebyśmy nie rozbili, żeby więźniowie nie rozbili, były tylko dziurki. Tych dziurek było od cholery. Za każdą dziurkę stalowy haczyk, a z drugiej strony za pełną siatkę tą stalową zaczepiony. No to tych dziurek tam było z 25. No to 25 haków stalowych. To były, ja wiem, 4-milimetrowe druty. No to już nie są żarty. To już nie są żarty. W związku z czym nie można było drzwi otworzyć. Przyszli ci drągale, z łomami nawet, z tym. No jak otworzyć drzwi, jak one są trzymane, no nie centralnie, tylko trochę wyżej, ale jednak na środku, prawda? Żadną miarą. Przynieśli młot pneumatyczny i wypruli całą ramę. Rozumie pan?
Musieli wypruć wszystko, ściany popruć i <laughs> wyszarpać jakąś tą ramę łóżka przez tą dziurę. No i wtedy oczywiście kazali nam wyjść. Ustawiona była ścieżka zdrowia, no i lali nas pałami tymi, prawda? W związku z tym, że ja wiedziałem, że tak będzie, to znaczy wiedziałem, no nie wiedziałem, ale byłem przekonany, że muszą nas, no jakoś, muszą się wyładować, nie? I nas jakoś ukarać w sposób adekwatny do ich wyobrażeń i świadomości prawnej. W związku z tym, a to było już po kilku miesiącach siedzenia. W związku z tym mieliśmy już jakiś zapas ubrania. Mówię, ubieramy wszystko, co mamy. Więc ja włożyłem tam 3 podkoszulki, 2 koszule, sweter i kurtkę na misiu sztucznym. Akurat miałem kozaki, to mnie dużo, dużo mi pomogło, że miałem kozaki prawie do kolan. Po głowie nie bili, muszę przyznać. Zresztą tak szedłem, prawda, z rękami na głowie miałem wełnianą czapkę, rzecz jasna, ale po głowie nie bili. Bili po plecach i po łydkach, bo po łydkach boli, a no nie ma ryzyka, że uszkodzą nerkę czy coś. Bili po plecach, po łydkach. No to na plecach miałem ledwo widoczne takie sine paski. Naprawdę. No widoczne, ale no nie, to nie były czarne, tylko były lekko liliowe. <laughs> Na łydkach nic, bo miałem grube skarpety, a na tym ze sztucznej skóry takie no buty z cholewami, nie, kozaki. I tak przeszedłem przez tą ścieżkę. Oczywiście poszedłem do lekarza, kazałem zrobić obdukcję i lekarz zmuszony był tam wpisać, że coś tam na plecach mam, no ale poza tym jakie to miało znaczenie, nie? To był więzienny lekarz. Miejscowy. No i wpakowali nas do cel w suterenie, czyli na poziomie -1 właściwie, które były świeżo po zalaniu, więc tam było bardzo nieprzyjemnie. Ściany były mokre po prostu, mokrusieńkie. No bo to było woda tam stała, no, niezmeliorowane było to więzienie widocznie, no, znaczy niewidocznie, no, na pewno nie było zmeliorowane. Ukradli te rury do melioracji, tak jak ukradli cement, że ze ścian można było palcem czy widelcem wydłubać cegłę, prawda? No, ktoś musiał tę cegłę, cement ukraść, prawda? Wkoło stały piękne domy tych wszystkich <laughs> strażników. Więc i tam żeśmy siedzieli, i tam żeśmy w dodatku jeszcze wymyślili, że będziemy głodówkę prowadzić. No. Więc tam było nieprzyjemnie, było zimno, wilgotno. Oczywiście nie było w ogóle łóżek, tylko takie materace jakby do gimnastyki, jakie były w salach gimnastycznych, takie płaskie, pokryte dermą materace. To tam takie rzucili na podłodze, no bez pościeli, koców, bez niczego. No i tam nas z ośmiu wpakowali. Nie, na tych jakich ośmiu. Tam naszą czwórkę wpakowali do takiej właśnie celi świeżo po zalaniu.
No i tam nie pamiętam, ile tam byliśmy. Pamiętam, że bardzo było nam miło całej czwórce, jak wracaliśmy i cały korytarz bił brawo. No bo się zorientowali, że tylko myśmy dali czadu, prawda? A oni zostali otwarci tak, no jakby nie byli w ogóle zabarykadowani. No bo to.